Hej siemaneczko, ja jestem Kikmindash i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj skomentuję sobie nową piosenkę Czuuxa, Młody Czuux Honey. Chyba tak to się czyta, ale dobra. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, możecie napisać fajny komentarz. A to naprawdę jest dla mnie ważne. A, jeszcze jak napiszecie jakiś fajny komentarz, to przypnę wam serduszko. Okej, nie przedłużajmy już i zaczynajmy.
Znaczysz dla mnie więcej, znowu czuję się niekomfortowo, bo złamane serce.
A, zapomniałam jeszcze jednego dodać, ta piosenka jest na ro- o rozstaniu z Julią.
Po nocach nie śpię, widzę ciebie przed oczami, renderuję twą perfekcję. Boże, nie chcę
Czuux, przestań dawać te efekty flesza, jakby ci pięciolatek pomazał ekran. To naprawdę wkurza i nie da się tego słuchać i oglądać teledysku. Najlepiej w ogóle nie rób teledysków.
znowu poczuć się jak śmieć, trzymam na mojej głowie ręce. A jeśli zechcesz, pamiętaj, napisz S M S. Mała, będę czekać wiecznie.
Ta aktorka wygląda jak Julia i czemu to są emotki pieniędzy w tle? Hmm, ciekawe.
Bo mała stracić, chodź ze mną mała, to są nasze czasy. Marzenia, na spełnienie ich kładę na
Jak nagrywał piosenkę o rozstaniu z Pysią, to mówił, że nie chce do niej wrócić i tak dalej. A teraz mówi, że chce. Hmm.
ale z tobą mógłbym ja wychodzić za ty. Zakopuję myśli, wchodząc w twórczy proces, żeby zniknął stres, bo mam dosyć wspomnień. Instagram pełen naszych wspólnych fotek, a D M-y plotek znów trafiają do mnie. Robię dużo czas goni, nie pomaga w tym molly. Molly. Uciekamy spod kontroli, robię flexing, mam honey, yeah.
Czuux, jak chcesz śpiewać chociaż trochę z emocjami, to tele, to żeby to wyglądało, jakbyś się wkurzył czy coś lub był smutny, to musi tak samo być teledysk, a nie machasz se rękoma yy, i nie wiadomo co robisz.
Robię dużo czas goni, nie pomaga w tym molly. Uciekamy spod kontroli, robię flexing, mam honey, yeah. Gdy wykminiam, jak tu zdobyć ją, ona dla mnie offline, ona off. Muza leczy rany, wspiera ziom. Honey, serce me przez ciebie złom. Podążam ulicami miasta, niby tacy sami, lecz zostałem sam. Nad głową świeci tylko jedna gwiazda. Tylko jedna.
Tylko jedna gwiazda? Hmm. Na niebie jest nieskończoność gwiazd.
Czas odświeżyć pamięć na honey. Posmakuj ze mną euforii. Mamy świat w dłoniach, mam pomysł. Teraz czynę wystarczy teorii. Honey, powiedz mi, co ci boli. Honey, nasze story toczy się powoli. Znam w głównej roli, fans tego mam ogromny. Honey, to zapach glorii. Przed nami chwile, których nie zapomnisz. Robię dużo, czas goni. Nie pomaga w tym molly. Uciekamy spod kontroli, robię flexing, mam honey, yeah. Robię dużo, czas goni. Nie pomaga w tym molly. Uciekamy spod kontroli, robię flexing, mam honey, yeah.
Okej, to już koniec. Yy... Koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i